Cześć! I tutaj właśnie jest miejsce, które stworzyłam po to, abyście Wy mogli podawać swoje typy perfum, które miałabym zrecenzować, czy też tematy, które miałabym poruszyć. I od razu powiem, nie jestem w stanie Wam zagwarantować, że wszystkie tematy będą przeze mnie właśnie realizowane. Wszystko to zależy od tego, ile będę miała czasu wolnego do dyspozycji. Ale wiedzcie, że jeżeli taka lista będzie się tutaj systematycznie pojawiać, to ja w pierwszej kolejności będę realizować te zapachy, czy też te tematy, które tutaj będą się pojawiać. Także myślę, że warto, jeżeli już jesteście czymś szczególnie zainteresowani. I teraz prośba do tych osób, które już pisały mi w różnych innych y, miejscach, na moim Instagramie, na Facebooku, na blogu, czy też w wiadomościach prywatnych, żeby jeszcze raz te swoje tematy, swoje propozycje umieściły w tym miejscu. Myślę, że tak organizacyjnie wyjdzie to zdecydowanie lepiej dla mnie, ponieważ ja nie będę musiała szukać w kilku różnych miejscach, cofać się, wracać, bo ja bardzo często po prostu zapominam, a nie chcę też, żeby jakieś tematy były pomijane, te, które proponujecie, więc myślę, że jedno takie miejsce będzie o tyle dobre, że pomoże i mnie, jak i Wam, z racji tego, że będziecie mieć świadomość, że jest taka właśnie tutaj takie nagranie i w tym nagraniu wszystkie swoje sugestie możecie odnośnie nagrywania czy też pisania na blogu podawać. Także śmiało, jeżeli macie jakieś typy, to czekam. Pozdrawiam i miłego dnia.